Już siemano, z tej strony Lego Artur, i to jest odcinek, druga część, bo nie wiem. Zastopowałam i mi zlagowało. To jest druga część po prostu zrobię. No i tu sobie wejdziemy. Łe, co ja robię? Kolor i to. I sprawdzimy, czy dostanę szczęście. No i kurde. Ej. Otworzę chyba tego Big Boxa. Nie wiem. Nie, nie. Bo ostatnio otworzyłem Big Boxa, nic mi nie dropnęło. Będę robiło tak. Dobra. O! Zrobimy kodzik. Sobie włączę. Zapomniałam, bo mi zepsuło. Damian. Łe. Dobra. Dobrze? Dobrze. Nie mamy Damian. No i dobra, sobie. Ile mam? Dobra, jest jeden tylko gra. No i sobie. Łe. Co jest? Dobra, no to. Ej, dobra. Otworzymy chyba. No mega boxy bym chciał otworzyć, ale to by długo by mi zajęło. Dobra. Do. 3. Dobra. Drop! Kurde, nie dropnie coś tam. No i punkty mocy, punkty. O, do 100. No i słabo coś nam wyszło. No i po prostu będziemy grali nadal. No, a coś zrobię. Nie wiem, coś kliknąłem. Aha. Ej, ja chcę coś wam zrobić. Czekaj. O, coś kliknąłem i nie wiem, co teraz się dzieje. Aha. Nie wiem, co się stało. No i nie wiem, klikam zrób zdjęcie. Takie jakby zdjęcie. Aparat. O. Aha, coś mi się pokazuje. No i dobra. To może zakończę odcinek. Dzisiaj zleci z Minecrafta, no to nara.